I wielu z radnych, nawet będących na tej sali, zostałam przyjęta i zaakceptowana jako osoba spoza gminy Łochów i obdarzona wielkim zaufaniem, że mogłam pracować z ludźmi tak wspaniałymi, bo praca urzędnika, ale nie tylko urzędnika, pana burmistrza i państwa radnych, to nie jest praca zarobkowa, szanowni państwo. Może obrażę kogoś, ale ja stwierdzam, że jest to służba. Służba dla naszych mieszkańców. I zawsze starałam się jakoś tak podczas wykonywania tej pracy myśleć o tym, że coś się zrobi wspaniałego, że ileś to będzie kosztowało wyrzeczeń, ale wierzyłam zawsze w mądre decyzje pana burmistrza i państwa radnych. Robiłam to oczywiście nie sama, robiłam to przy pomocy zespołu, całego zespołu ludzi, nie tylko finansów, ale również innych wydziałów. I myślę, że gmina Łochów ma się czym pochwalić, ale ja dziękuję bardzo. Dziękuję za wszystko. Tak jak powiedziałam, za to wspaniałe przyjęcie mnie tutaj, za wspaniałą współpracę. Nie wiem za co. Dziękuję serdecznie.